Siema, tutaj HitOfCritical. Będę kręcił, no kręcę to już chyba jest już piąty odcinek. W tamtym odcinku źle określiłem czas i musiałem zrobić dwa, y, dwa, znaczy dwie części. No to zabieramy się, nie? Do kopania. Hmm. Nie mam za bardzo co powiedzieć, bo chcę zrobić kolejny let's play Mass Effect, ale na razie coś nie chce mi się go robić. To jest zbyt trudne, wam powiem. Robienie odcinka. Zaraz. Okej. Nie wiem, ile jeszcze będziemy łazić po tej jaskini, bo już naprawdę też bym chciał wyjść na powierzchnię, ale naprawdę jest potrzebne nam tego bardzo dużo. A, i właśnie. W następnym odcinku spróbuję zrobić fabryczkę, znaczy fabrykę kamienia. I będziemy ten robić, no właśnie po prostu będziemy robić taką fabryczkę. Aha, i taki, mm, nieważne. Prosicie mnie o pomoc w let's playach, ale yy, bo jak wam coś nie wychodzi, to nie proście o pomoc mnie. Bo współpraca po pierwsze nie wiadomo, czy się uda. Po drugie, jak to zrobić? A po trzecie, to by było już lipne. Ale zrobię, postaram się zrobić co mogę, bo i tak na razie nie mam nic, nic do roboty. I coś mi się zdaje, że to był użytkownik Siwu, Siwus czy Siwusek, nie wiem. Jakoś to tak było. Jeśli źle, jeśli się pomyliłem, to przepraszam, nie chciałem cię obrazić. Po prostu nie wiem, jak się wymawia twoje... Po prostu nie, nie mam teraz przed sobą twojego niku. Dobra, to się zaraz wrócę po wiaderko, bo mi użytkownik powiedział, że zapomniałem. Mm. No. Co prawda chyba to powiedział Michal. Coś mi się staje. Yy, wiem, trochę tak za szybko zacząłem <laughs> robić ten odcinek. I jakoś ten, jestem pomieszany troszkę w tym. Tam był Monster Spawner. Teraz nie wiem, gdzie iść. Tego Monster Spawnera nie chcę zostawić, bo szkoda by było.
Dobra, gdzie ja to wiaderka zapomniałem? A, no fakt. Zapomniałem wiaderka. Dzięki. Kto, ktokolwiek mi to powiedział. Czekajcie, zrobimy takie taką jakby przygodę małą. I ten. I sobie poobserwujemy, jak, jak zombiaki sobie z ciebie robią jaja. Przepraszam, że jest tak ciemno. Już rozjaśniam. Co zrobimy jaja. <laughs> y. Zaraz sprawdzimy, czy wyjdzie jakiś zombiak, nie? Dla jaj to robię. Ciekawe, ile się ich za zaspawnuje. Patrz, jaki on ma brzydki ryj. Widzicie? Ale ma ryj. Mama chyba go nie kocha. Jest kolejny. <laughs> Co się tak jopisz? Ty pedale jeden, ty. Wow, patrzcie. To one wszystkie chcą mnie zgwałcić? <laughs> Czekajcie. <laughs> Żal mi ich. Ups, przesadziłem. Mm. Ups. Fuck. Skrzyneczki mi się teraz spalą. Mm, dobra. O kurde. U. Jaki by był fail. Jaki fail, ja nie mogę. Przepraszam was za to, że, yy, że zachowałem się jak ciota i włączyłem peaceful, ale nie chciałem kończyć let's playa. Cóż, to był błąd, bawienie się z lawą. Ech, dobra, już przestań się uchać. Stop! No, posłuchał się. Ech, dobra.
Mieliśmy farta, bardzo i to bardzo dużego farta. Ech, dobra, ja już tego nie wytrzymam, bycie w tej jaskini. Ja chyba się ewakuuję do góry już. Już mi się naprawdę nie chce tutaj siedzieć. Dobra. Coś jeszcze dużo tego nie zbadaliśmy, ale wrócimy tu. Wezmę tylko to żelazo, przepalę je na górze. Ech, widzę, że już troszkę trwa ten odcinek, już tak chyba z połowę czasu, nie? O, jeszcze tutaj. Wow, jak tego dużo. Dobra. Okej. To chyba wszystko, nie? Ludzie, ewakuujemy się stąd. Mm, wkopiemy się troszkę. I zaraz, ile mamy kilofów? Praktycznie nic. <laughs> Gdzie jest crafting box? Yy, Tutaj. Powinno starczyć. Ej, gdybyśmy nie mieli drewna, yy, to by była ciemna mogiła. Byśmy ten, się nie wykopali już do góry nigdy. No może z tym żelaznym tak, ale szkoda by go było. Ta, z patyków chciałem robić kilof, no jasne. Jeszcze czego, nie? Jeszcze raz dziękuję temu użytkownikowi, który powiedział, że tam było wiaderko. Rzeczywiście <laughs> zapomniałem. Hmm. A, na szybko jeszcze wezmę ten kamieniek. No po co mi to? Przecież pełno tego na podwórku. <laughs> Dobra, spadam już do góry, bo nie chcę mi się już tutaj tkwić w tej jaskini. Wiem, że już wy nie lubicie pewno takich odcinków jak kopię i kopię i kopię. Ale wiem, dzisiaj to by był taki fail, za który ja bym się pochlastał. Ta, ugrzęzłem jeszcze w lawie i jeszcze bym się spalił, no jasne. I jeszcze czego, nie? Pochodnie co na szybko zrobię. Jak widzicie, bardzo, bardzo dużo tego się uzbierało. What the fuck? Ty widzicie? Jeszcze trochę i by nas zalała woda. A nam mi się tak pofarciło i nie spadła na mnie. Wy widzicie jaki fart? To się nazywa mieć farta, nie? Mm. E, dobra, to powoli mnie wkurza. Nie mogę się wydostać na górę.
Ludzie, jak ja, by, jak już bym chciał być na górze. Ile, ileż jesteśmy kratek? trzydzieści trzy od dołu, a już powinniśmy tak jeszcze, chciałbym być już tak sześćdziesiąt ileś. Yy, dobra. Ej, słyszeliście ten głos przed chwilką? Proszę, żeby ktoś mi powiedział, co to jest, bo naprawdę ja nie wiem, co to jest za odgłos. Mówią, że to monster spawner, ale ja w to nie wierzę. Nie, gdy zawsze, gdy słyszę taki głos, to nawet gdy jestem na y, hardzie, to nic nie słyszę. Jeśli chodzi o potwory. Y, ta jaskinia mnie przeraża. Już naprawdę chcę do góry. Wow, złoto. Nie chcę już iść do góry, nie chcę iść do góry. Naprawdę nie chcę iść. Uff, ale leje za oknem. Ja nie mogę. Słyszałem, że, że za żelazem są y, zawsze te jaskinie, ale nigdy nie widziałem, żeby były. Ło, kurde. <laughs> Epicka zapaść. <laughs> Dobre, nie? Yy, dobra, wrócimy tutaj kiedyś. Yy, ja nie mogę. Którędy można tu się wbić w ścianę i wywalić do góry? Dobra. O kurde. Tu też? Uff, ale hardcore. Czekajcie. Fuck. What the fuck? O. Tak, tak, tak. Mm, dobra, za chwilę kończymy ten odcinek. Gdyby, gdyby mi się czasem zapomniało, to komentujcie, subskrybujcie. I zapraszam na mój kanał. Codziennie albo czasem z lukami będą dodawane odcinki. Obiecuję wam to, będę dawał odcinki. Jeszcze taka prośba od was. Jaki mam jeszcze let's play prowadzić, bo naprawdę zaraz sam osądzę jaki. Bo nie chce mi się już was prosić. Wiem, że mało, że wiem, że ktoś ogląda czasem te filmiki, widzę, bo jest, jest y, mało jeszcze wyświetleń, ale bardzo chcę, żeby ktoś y, powiedział mi, jaki jeszcze mogę prowadzić. Niech pan... Fuck. W taki sposób ja się stąd nie wydostanę. Ale by był fail.
Dobra, mam to gdzieś. Wychodzę tak. Wiem, nic nie widzicie. Mm, się nie dziwię. Proszę, żeby tylko nie było nade mną gravelu. Bo to będzie problem. I to by był epicki fail. Zalany przez gravel. Wolę tak. What the fuck? Znowu jakaś jaskinia? To jest chore jakieś. Yy, a zresztą cieszę się. <laughs> Patrz, jesteśmy na powierzchni, jesteśmy na powierzchni. Jakie lubię powierzchnię. Dobra. To w następnym odcinku się gdzieś osiedlimy. Komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na mój kanał. Na razie.